Witam oczywiście bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam oczywiście wszystkich bardzo serdecznie, drogich widzów, oczywiście drodzy Państwo, witam jeszcze raz wszystkich. Dzisiaj temat, o który dosyć dużo ludzi prowadzi, dużo też ludzi na przykład uprawia taką kalateę, na przykład kalatea White Fusion, czy też Crostata Tasmania. E, takie kalatee, może też inne kalatee, które warto ratować, bo mogą się nam odwdzięczyć pięknymi liściami, pięknymi sadzonkami, też rozmnożeniami i tak dalej. Ja oczywiście zapraszam do oglądania. A dzisiaj ratujemy ją. Po prostu ją ratujemy, żeby co zrobić, żeby ona nam od nowa urosła, zakwi- czy zakwitła, czy cokolwiek, żeby po prostu te liście były lepsze i lepiej zakwitły. Jak widzimy, szturcham tą, tak? Bo te liście są po prostu suche. Dlaczego są suche? Bo po prostu jest albo jest y, za dużo wody, praktycznie się dzieje tak, że jest za dużo wody. Jak widzimy, tu jest taki jakby mm, ziemia jest taka troszeczkę inna, jest za dużo białego, dlatego musimy ją, tą kalatę niestety, ale usunąć. Dlatego zabieramy się za to. Troszkę jest, o, zobaczcie. Tak to się robi. O, patrzcie. Tak się wyjmuje. I jak widzimy, na sam początek są takie jakby bolewki, czy też też korzenie, coś takiego, ale nie będę tego, tych korzeni usuwał, tylko po prostu chcę to obciąć w ten sposób. O. I tu. Nie wiem, czy jest tak dobrze widać. Tak jest. I proszę bardzo, mamy już jedną sadzonkę. To oczywiście liść wek. Liście oczywiście wek. To już jest nam niepotrzebne. To oczywiście będzie nam potrzebne, bo to będziemy sadzić. Teraz się zabieramy za tą sadzonkę. Troszkę śmierdzi, nie ukrywam, że śmierdzi nawozem. Pewnie za dużo jarosu dałem. No niestety, no tak czasami bywa. Ucinamy mniej więcej w ten sposób. I usuwamy te liście. Tak to się mniej więcej prezentuje, jeżeli chodzi o to. I mniej więcej e, zbieramy te wszystkie inne śmieci.
Resztki, no można je pomieszać, bo to też jest taki jakby ala nawóz czy coś tam, nie wiem, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, ale e, liście czy cokolwiek to by się nadawało do kompostu, ale najlepiej to lepiej wyrzucić. I praktycznie robimy sobie taki ala dołek i sadzimy to. Oj, <laughs> wysypało mi się, no niestety. Yy, potem to posprzątam, trudno. I po prostu to zakopujemy. Jak widzimy, jest już, muszę to niestety obciąć, bo to jest kwiatostan. Nie wiem, czy się udało. Tak, udało się. I praktycznie zasypujemy. Momencik, może ja inaczej to zrobię. Troszkę niestety, drodzy Państwo, drodzy widzowie, będzie, jak to się mówi, burdelu, ale przynajmniej będzie to dobrze zrobione. Oczywiście przepraszam, że tak nagrywam dziwnie, ale no niestety. Oczywiście wyjmujemy ziemię. Wyjmujemy ją całkowicie. Całkowicie ją wyjmujemy. Jak widzimy, jest tu zasadzony bulewka. Widzicie, się rozmnożyło po prostu. Się, się po prostu rozmnożyło. I teraz wkładamy ziemię. Ziemia jest dosyć taka fajna. Nie jest aż taka mokra, bo yy, chociaż była dosyć czas temu, dużo dostawała wody, ale teraz ostatnio, w ostatnim czasie dostawała mniej wody. Dlaczego? Dlaczego dostawała mniej wody? Bo po prostu stwierdziłem, że nie powinna tyle dostawać wody. Ale no niestety się zrobiło to, że po prostu i tyle co zrobić. Teraz po prostu czekać, aż ziemia przeschnie, wtedy ewentualnie podlewać. Stoimy do wysuszenia ziemi. Kładziemy ją mniej więcej w ten sposób. No i jeśli oczywiście ta ziemia przeschnie doszczętnie, to wtedy podlewamy ją Żeby tak liczyć raz na tydzień, raz na tydzień w takie dni jak teraz dziś mamy. Mamy około osiemnaście stopni, to tak raz na tydzień by trzeba było podlać, nie? Maksymalnie raz na tydzień, raz na dziesięć dni, raz na tydzień, coś takiego. Podlewamy po prostu yy, całą kalateę. I praktycznie na sam koniec tego oczywiście filmu, tutaj oczywiście pozbieram to, bo to jest do kompostu. Tutaj trzymam kompost. Co ja wam chciałem pokazać, jeśli chodzi o... No właśnie. Już zaczynam broić, proszę Państwa. Już zaczynam broić, drodzy widzowie. Niestety. Jeżeli chodzi o to, o tą kalateę, tak? O tą White... Nie, to nie jest White Fusion, przepraszam. Tamta jest White Fusion. Ta jest Crosata Tasmania. Jak widzimy, ziemia jest sucha, jest praktycznie wysuszona. Dlatego, jak jest ziemia jest wysuszona, tak? W kalatei bierzemy wodę. No ja niestety nie mam tu praktycznie żadnych takich zasobów wody czy czegoś, ale więcej używam wody gazowanej, źródlanej albo mineralnej i mniej więcej podlewam dość ilością, troszeczkę mi się wylało wody, żeby po prostu to wchłonęło. Tyle chyba powinno starczyć. I teraz niech to sobie wchłonie i ma dostać jedzenie. To jest takie jej praktycznie jedzenie. I tyle praktycznie, tak się mniej więcej ratuje kalatei. I potem za kolejne dziesięć siedem dni powtórka z podlewania. Ale z tym już nie, z tą Crosata Tasmania kalateą, z tym już nie, bo już ma dość. To dopiero jak już do siebie dojdzie po dwóch tygodniach, dopiero od przeschnięcia ziemi można e, podlania ziemi. Jak już ziemia całkowicie przeschnie, podlewamy. Potem około dwa tygodnie przerwy i wtedy znowu podlewamy, ale już mniejszą ilością wody, nie? Jeżeli chodzi o tą, to musi wyschnąć około tygodnia, wtedy lejemy wodę yy, i potem przerwa dwa tygodnie, nie? Tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o kalatę White Fusion czy Crosata Tasmania. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o tę kalatę. Także oczywiście tyle z mojej strony. Oczywiście to był oczywiście materiał, jak uratować kalatę. Kalatę. Oczywiście też będzie materiał na temat tego tutaj oto gagatka, ale to oczywiście za chwileczkę, bo tu mam już przygotowaną do tego, jak to się mówi, doniczkę. W sumie dwie mam doniczki, bo tu już widzę, że już nie ma po prostu sensu tego robić, ale Myślę, że to będzie w porządku. Także oczywiście dziękuję Wam za uwagę. No i no cóż, do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.